No, mam przyjemność i zaszczyt niewątpliwy przedstawić Państwu najstarszych mieszkańców Krakowa. Jesteśmy około roku 1300. Ci ludzie mają około 30-40 lat, w związku z tym narodzili się bardzo krótko po lokacji Krakowa i są z pewnością jednymi z pierwszych jego mieszkańców. Oni zostali pochowani na cmentarzysku wokół kościoła Świętego Wojciecha. To dosyć popularny zwyczaj, aby zmarłych chować przy kościołach. Dlatego na terenie naszego miasta w wielu miejscach, gdzie koparka przebije się przez górną warstwę, znajdujemy kości ludzi, dlatego że w wielu miejscach naszego miasta istniały kościoły, które zostały rozebrane i dzisiaj już nie funkcjonują, a są po nich tylko ślady w nazewnictwie, no, choćby plac Marii Magdaleny czy plac Wszystkich Świętych, gdzie przy kościele no, ze 40-30 lat temu też były prowadzone prace i znaleziono tam duże, duże cmentarzysko. Także to, że kości ludzkie w wielu miejscach naszego miasta odnajduje się, to wynik właśnie tego. Jedni z najstarszych mieszkańców Krakowa żyli w innym otoczeniu. Wraz z początkami chrześcijaństwa, ale potem też budowy miasta zmieniła się architektura z drewnianej. Zaczęto też do budowy budynków cywilnych, kościelnych stosować kamień, ale również cegłę. Mieszczanie ówczesnego czasu zaczęli żyć w innym środowisku naturalnym, albo środowisku raczej antropogenicznym, tak można przewrotnie powiedzieć, środowisku, które przestało wykorzystywać wyłącznie drewno i słomę do budowy obiektów cywilnych, kościelnych, reprezentacyjnych, a zaczęło wznosić obiekty z kamienia, później również z cegły, z tak zwanej cegły palcówki, bo tutaj widzimy ślady i zapewne odciski palców utrwalone w glinie tych rzemieślników, którzy te cegły wykonywali. Podłogi, przynajmniej w tych reprezentacyjnych obiektach, zaczęto wykonywać, no, w Krakowie to się nazywa flizy. Mało kto poza Krakowem i okolicą wie, co znaczy słowo fliziarz i co w klasie, w szkole zawodowej uczą takiego człowieka, a to są po prostu płytki posadzkowe. No, okazuje się, że Bardzo często tego typu płytki były wykorzystywane jako posadzki podłogowe, a jeden z pierwszych pieców do wypału takich płytek całkiem niedaleko muzeum, w miejscu, gdzie obecnie funkcjonuje kościół Dominikanów, tam znaleziono piec do wypału tego typu płyt czy tego typu frizów. Rok 1300, funkcjonują kościoły, funkcjonują ulice, funkcjonuje pałac książęcy czy królewski. Miasto zaczyna żyć rytmem historycznym. Wiele tych wydarzeń, jak choćby lokacja naszego miasta, zostało zapisane w źródłach pisanych. I tu kończy się rola archeologii badającej te niepisane dzieje, a od czasów, kiedy dzieje zaczynają być pisane, napisane, opisane, archeologia oddaje tutaj pałeczkę w śledzeniu ludzkich losów historykom.